Aleksander Kwaśniewski od wielu lat związany jest ze swoją żoną, Jolantą, która, jako pierwsza dama w oczach wielu rodaków zasługuje na szacunek. Nie bez powodu była uważana za ikonę stylu oraz prawdziwą damę. Teraz były prezydent przyznał, że przez lata popełniał fatalny błąd. Aleksander Kwaśniewski zdradził, jak traktuje żonę. Jak przyznał były prezydent, przez lata nie pomagał żonie w domowych obowiązkach. Kwarantanna uświadomiła mu, jak wiele czasu kobiety poświęcają na dbanie o dom. Dlatego, korzystając z dużej ilości wolnego czasu, zabrał się za pomoc swojej partnerce. Gdy wszystkie prace domowe spoczywają tylko na jednej stronie, czyli najczęściej na kobiecie, to musi doprowadzać do konfliktów. Nie wyobrażam sobie, żeby w czasie tak długiej kwarantanny małżonkowie nie pomagali sobie w sprzątaniu, w praniu, w gotowaniu. W tych wszystkich obowiązkach, które zajmują przecież mnóstwo czasu, mówił Aleksander Kwaśniewski w rozmowie z Faktem. Aleksander Kwaśniewski nie próżnował na kwarantannie. Aleksander Kwaśniewski zdecydowanie nie zmarnował czasu kwarantanny. Przyznał, że dzięki kwarantannie poznał żonę na nowo. Wypowiadał się w wielu ciepłych słowach o swojej żonie, przyznał również, że pomimo tylu lat stażu ich uczucie wciąż nie wygasa i spędzają ze sobą bardzo dużo czasu, choćby na długich spacerach. Okazuje się, że nauczenie się obsługiwania pralki czy suszarki to nie jest jakaś wielka filozofia, każdy mężczyzna może to zrobić. Prasować mi się owszem zdarzało w czasie wyjazdów zagranicznych, ale w czasie kwarantanny rozwinąłem moje talenty w dziedzinie prania, prasowania, maglowania, powiedział w rozmowie z Faktem były prezydent RP. Źródło: Pomponik. Następny artykuł.